Kochani, dziś jest ten dzień, kiedy po wielu tygodniach testów robotów gotujących ze wszystkich marek dostępnych na rynku zaprezentuję Wam swojego faworyta. Jest nim, uwaga, uwaga, robot gotujący Tefal i-Companion XL. I ja przez najbliższe dni będę starała się pokazać Wam, dlaczego to właśnie ten robot gotujący skradł moje serce. Będziemy przyrządzać na nim śniadania, obiady, kolacje, przystawki, desery. Wszystko po to, abyście mogli poznać ten sprzęt dogłębnie. Ale to nie wszystko. W związku z moim wyborem faworyta wśród robotów gotujących wyprosiłam markę Tefal o egzemplarz konkursowy. Także śledźcie, kochani, mój cykl kulinarny, bo dokładnie taki sam robot gotujący Tefal i-Companion XL czekać będzie na kogoś z Was. Na dobry początek przedstawię Wam, jak zrobić ponoć najtrudniejszy deser na świecie, a dla mnie najznakomitszy w smaku, czyli bezę, a dokładniej mini beziki z owocami, czyli słodycz idealną na lato. Do wykonania naszych bezików potrzebujemy 6 białek kurzych, moje jajka są od naszych siedliskowych kurek, 250 g cukru oraz szczyptę soli. Na koniec potrzebne nam będzie 400 ml śmietany 30 oraz świeże owoce.
Korzystając z okazji, że nasze beziki się pieką, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na cechę, na którą zawsze na początku zwracam największą uwagę, czyli design. Otóż i-Companion XL jest sprzętem zdecydowanie mniejszym od innych robotów gotujących, z którymi miałam do czynienia. Mniejszy i zgrabniejszy, ale co najważniejsze, z ogromną misą. Misą o pojemności ponad 4 litrów i pojemności użytkowej 3 litrów. Sprzęt nawet dla wielbicieli konkurencyjnego robota sprawia wrażenie znacznie solidniejszego. A skoro już o wyglądzie mowa, to mamy tutaj szklaną pokrywę, która umożliwia zaglądanie do środka w trakcie gotowania, co uważam za super fajne rozwiązanie. No dobrze, zobaczmy, co tam u naszych bezików. Tego, jak smakują te bezy, nie da się opisać, to trzeba poczuć. Więcej informacji o przepisie znajdziecie na blogu.